Władze miasta mają pomysł na usprawnienie ruchu na ulicy Wojska Polskiego w celu ułatwienia dojazdu między innymi do targowiska miejskiego. Jedną z koncepcji przedstawionych przez wiceprezydenta Bełchatowa Ireneusza Owczarka jest doprojektowanie ronda na skrzyżowaniu ulic Wojska Polskiego z Armii Krajowej i Wyszyńskiego.
Spróbujemy również przyjrzeć się następnemu dużemu rondu na ulicy Wojska Polskiego i myślę, że to też będzie dodatkowy czynnik, który będzie nam tutaj rozwiązywał pewne problemy.
Wiceprezydent Owczarek podkreśla, że przed podjęciem kroków formalnych konieczne będzie między innymi przeprowadzenie symulacji ruchu. Nie wyklucza, że rozpoczęcie prac w zakresie przygotowania dokumentacji projektowej będzie możliwe jeszcze w tym roku.
Jest możliwe, że to w tym roku będzie, będzie rozpoczęte. To jest dosyć duża inwestycja, no musimy ją uzgodnić zresztą, bo to nie jest też yy, tylko nasza droga. <laughs> Natomiast yy, chcemy z tym ruszyć.
Innym sposobem na usprawnienie ruchu w tym rejonie miasta może być budowa łącznika targowiska miejskiego z ulicą Kopeckiego.
Chcielibyśmy uruchomić taki wyjazd, który by nam pozwolił, żeby część ludzi wyjeżdżała tyłem do ulicy Kopeckiego i, i, i do Armii Krajowej. Bo nie wszyscy muszą jechać tutaj w prawo i do, i do miasta. Myślę, że w tym roku z tym ruszymy, natomiast no jest tam jeszcze kwestia własności pewnych, pewnych skrawków jakby terenu. Sądzę, że jest to do przejścia i jest to jakby do, do załatwienia sprawa. Jeżeli nie w tym roku, to na pewno w przyszłym.
Rozważana jest również budowa wyjazdu z targowiska miejskiego bezpośrednio do ulicy Okrzei, jednak jak zaznacza wiceprezydent, ta koncepcja jest o wiele bardziej złożona.
Widzimy też jakby potrzebę, nie wiem, czy będzie możliwość techniczna, ale chyba tak, jakby połączenia z ulicą Okrzei, żeby tam też część ludzi stamtąd miała bezpośredni dostęp, żeby nie musieli jechać w Wojska Polskiego, bo tu w dniach targowych nam się najbardziej i w pewnych godzinach korkuje. Miasto ma w pewnych rejonach tam tereny i będziemy mogli prawdopodobnie nawet bez, bez wywłaszczeń doprojektować tam drogę. Jeżeli technicznie będzie to do osiągnięcia, no bo wiadomo, że tam trzeba będzie mostek na Rakówce doprojektować, jeżeli ochrona środowiska nam tutaj nie, nie postawi weta, to spróbujemy.
Poza lepszym skomunikowaniem ulicy Wojska Polskiego władze miasta widzą również konieczność zwiększenia liczby miejsc parkingowych w okolicy targowiska miejskiego. O wszelkich uzgodnieniach będziemy informować na bieżąco.